Spokojnie, spokojnie, to nie są pomidory z tego roku, to jest pamiątkowe zdjęcie z poprzedniego roku, ale właśnie dzisiaj w tym filmiku będziemy sadzić pomidory. Dzień dobry, dzień dobry moi mili, moi drodzy. Dzisiaj właśnie tak jak zapowiadałem we wstępie będziemy sadzić pomidory, a właściwie pokażę Wam już efekt finalny i w jaki sposób zostało to zrobione. Pokażę Wam metodę mojego taty, w jaki sposób on sadzi pomidory i robi to od trzydziestu, czterdziestu chyba już lat. Właśnie w ten sam sposób zawsze są super plony. Zresztą tak jak było widać na tym poprzednim zdjęciu. No to od czego zaczynamy? Mój tata sadzi pomidory w doniczkach pod folią w szklarni, ale w takich doniczkach, właściwie opaskach. One są od dołu przepuszczalne, tak? Czyli taka opaska ma szerokość około trzydziestu centymetrów i pięć do dziesięciu centymetrów znajduje się zakopana w ziemi. I teraz jak wygląda przygotowanie właśnie tej gleby pod sadzenie? Przede wszystkim na sam dół idzie obornik koński. I to nie taki z paczki, ale taki prawdziwy obornik koński. Wiem, że taki obornik trudno dostać, więc z pomocą oczywiście przychodzą oborniki granulowane. I niektórzy mówią, że to źle, że nawożenie powinno się wykonywać jesienią, żeby ten obornik został przetrawiony i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, ta warstwa tego obornika jest tylko na dnie tej doniczki i jest, myślę, że pięć centymetrów, dziesięć to już naprawdę taki maks, ale, ale na pewno nie, nie ma więcej niż pięć centymetrów. I to nie jest tak, że ten pomidor po posadzeniu od razu dosięgnie tego obornika. Chodzi o to, że te korzenie w miarę jak będą się rozrastać, będą się wydłużać, to wtedy będą dosięgać do tego obornika. No i przez cały sezon wegetacyjny zjedzą go po prostu, tak? Strawią go i odbiorą te wszystkie wartości odżywcze, które tam są zawarte. Także od razu tego nie dostanie ten pomidor, tylko po jakimś czasie stopniowo sobie będzie ten pokarm pobierać. I dalej na to przychodzi torf. Na to przychodzi torf. Fajnie jest dodać do tego torfu troszkę glinki, troszkę piasku, tak żeby trzymała się ta woda w doniczce, tak żeby też było to podłoże przepuszczalne, żeby tam nie było to powodem do jakichś chorób i tak dalej, i tak dalej. I co jeszcze ważne, żeby dodać wapń. Wapń jest potrzebny do tego, żeby zapobiegać też chorobom, między innymi suchej zgniliźnie. To jest coś niepożądanego, także warto dawkę właśnie takiego wapnia dodać do tej gleby, wymieszać z tym torfem, z, to, z tym podłożem, które sobie przygotujemy. Także tak wygląda przygotowanie podłoża pod pomidory przez mojego tatę i zostawiamy około pięć do siedmiu centymetrów Od góry wolnego miejsca, tak? Czyli wypełniamy tą doniczkę przygotowaną ziemią, pięć do dziesięciu centymetrów od góry zostawiamy wolnego miejsca i sadzimy pomidor. Możesz też użyć gotowego podłoża do pomidorów. Takie podłoża gotowe dostępne są w sklepach ogrodniczych, dedykowane podłoże do pomidorów. Dla zainteresowanych odczyn P H takiego podłoża pod pomidory powinien wahać się w okolicach między pięć i pół a sześć i pół. Jak sadzimy pomidor, sadzimy go głęboko, nawet pod te pierwsze boczne pędy. Nie musimy sadzić go równo z powierzchnią ziemi, tak jak rósł w doniczce, tylko właśnie sadzimy go głębiej, tak żeby on się bardziej wzmocnił, żeby nim nie bujało, żeby on tam właśnie był bardziej stabilny. Od razu podwiązujemy go, podwiązujemy lekko, tak żeby w miarę jak ta łodyga będzie się stawała grubsza, żeby to pomidorowi nie przeszkadzało, żeby ten sznurek czy cokolwiek czym spinacie do podpory naszego pomidora, żeby nie wrastało mu w łodygę, więc ten supeł jest dość luźny. Ok, to jest kolejna sprawa. Jak gęsto sadzimy pomidory? No tutaj zazwyczaj około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu centymetrów jest odstępu między kolejnymi doniczkami, ale to też zależy od odmiany pomidora. Musicie sprawdzić najlepiej, albo jak kupujecie gotowe pomidory gdzieś w szkółce czy u producenta, no to zapytajcie, co to za odmiana, ile miejsca potrzebuje, jak gęsto sadzić. Ale jeśli wysiewacie, jeśli robicie rozsady samodzielnie, to na opakowaniu zazwyczaj jest podana informacja, jak gęsto powinny te pomidory być posadzone. Chodzi o to, że one później się rozrastają na boki, tak? I wentylacja jest mniejsza na przykład, tak? Nie ma dostępu do światła, mniej światła dociera do owoców, one wolniej dojrzewają. Niektóre odmiany są bardziej krzaczaste, więc potrzebują tego miejsca więcej, więc warto na to zwrócić bardzo mocno uwagę. No i co? Na koniec podlewanie. Podlewanie, tak jak kiedyś już w jakimś wideo wspominałem, pomidory to są głodomory. Potrzebują bardzo dużo wody, bardzo dużo pokarmu, dlatego że rosną przecież duże, dorastają do dwóch, niektóre odmiany nawet ponad dwa metry wysokości, więc tego pokarmu jest potrzeba dużo już chociażby do tego, żeby sama roślina urosła, a jeszcze nie mówimy o samych owocach, które później wiszą, są ciężkie, duże. Na takiej roślinie czasami wisi kilka kilogramów. One też przecież głównie składają się z wody, więc ta woda jest potrzebna. My podlewamy najrzadziej co drugi dzień i tak jak tutaj widzicie tam doniczkę, te pięć centymetrów od góry tego wolnego paska, no to właśnie przy każdym podlewaniu dwa razy, po prostu podlewając wężem, dwa razy trzeba dopełnić do samej góry doniczki. A tutaj akurat tym razem mamy zamontowany taki system kropelkowy, czyli jest linia kroplująca, tak naprawdę to jest wąż bez tych otworków i są zamontowane dodatkowo na nim kroplowniki w odpowiedniej odległości, tak żeby ta woda trafiała do doniczek, a nie poza nie. No i to podłączamy po prostu pod kran z wodą. I tak to właśnie wygląda. Pomidory posadzone, więc teraz czekamy na efekty. W międzyczasie, tak jak wspomniałem, podlewanie, nawożenie, przeglądanie tych pomidorów co jakiś czas, najlepiej raz w tygodniu, usuwanie wilków, sprawdzanie, czy nie pojawiają się jakieś szkodniki, jakieś choroby i tak dalej, i tak dalej. Także to nas teraz czeka. Jeśli chodzi o nawozy, jeśli chodzi o gotowe podłoże do pomidorów, jeśli chodzi o wapń, jeśli chodzi o obornik, to wszystko znajdziecie w naszym sklepie dzień dobry ogród kropka p l, do którego serdecznie zapraszam. A jeśli to wideo Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, możesz zasubskrybować kanał, żeby YouTube informował Cię o kolejnych odcinkach. A ja dziękuję Ci za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!